Jest sobota, godzina 21. A ja jestem nad jeziorkiem. Z chłopakami próbujemy łowić karpie. I to słowo próbujemy jest tutaj kluczem. Już nie muszę więcej nic tłumaczyć. Chcę wam coś pokazać, tylko nie wiem, jak do tego dojść. No kurde, deszcz nas tutaj złapał. Mieliśmy taką burzę przed chwilą, taką pompę, że aż głowa mała. Już to widzicie. To jest coś takiego. Nasz kolega Paweł sobie chodzi po lasach i on w tym śpi. A czasami jak nie jeździ na karpie, to idzie na takie coś. I sobie siedzi w lesie i liczy na drapane, że mu jakaś dziewczyna ładna wejdzie. Druga taka sama jak on. A was zapraszam w piątek na film z tej wyprawy. Będzie co oglądać. Nie wiem, czy będą ryby, ale przygoda była zarąbiasta. A tu radio.
Kurczę.
Co?
Kuchenka mi urosła, po deszczu nie mieści się. O, dobra.
Nie mieści się. No bo nie w tę mańkę. Tu jest radio. O, tu jest nasz ten bajzel.
Bajzer.
A gdzie Paweł?
Poszedł na Marsa.
Na Marsa. To jest nasze jezioro.
Cisza, spokój.
Cisza, spokój. Łódka, silnik, wędki, cóż czegoż chcieć więcej.
Woda ciepła.
No.
Jest pięknie.
Pięknie jest, nie?
Jest pięknie.
Zaje, że tak powiem.
Żyście.
No.
Zachód piękny.
Wszystko jest piękne.
Zestawy wywiezione. Ostatnia noc.
<laughs> No, zielona noc, o, będzie.
Ale jest spokojnie. Jak Adam od początku roku złowił tu dwie ryby, to nie jest obciachem, że nic nie będzie.
No właśnie, na jednym jeziorze co tydzień przyjeżdża i tylko dwie ryby na cały sezon. To troszkę za mało. No, sezon jeszcze się nie skończył, ale
Ale takich wyników słabych jeszcze nie było, nie?
no, jest kiepski rok po prostu. Ale zobaczymy, mamy ostatnią noc przed nami.
Pokazało się żerowanie
Pokazało się żerowanie, bo to widać było, jak bąblowały po środku jeziora.
przy markerach.
Zasuwały strasznie. Ja zapraszam w piątek na 18 na film relacje z tej naszej wyprawy karpiowej. Pawła nie ma, pojechał na Marsa, także nie da rady.
I to tyle na razie. A potem... Ups, teraz mnie lepiej widać. A potem zobaczymy. Zobaczycie w piątek, czy coś złowiliśmy. I zobaczycie dużo fajnych ujęć. Zapraszam w piątek 18 na ryby z Markiem 229.
Yeah!
A!
Yeah!